To już jutro Kamil Stoch, Dawid Kubacki i spółka rozpoczną walkę o medale Mistrzostw Świata w Oberstdorfie. Przedsmak rywalizacji mieliśmy dziś. Kwalifikacje do konkursu na skoczni normalnej wygrał niesamowity Halvor Egner Granerud.
Czy ktoś jest w stanie zatrzymać latającego Norwega? Dziś Halvor Egner Granerud po raz kolejny odpowiedział, że nie. 105,5 metra i pewne zwycięstwo w kwalifikacjach. 6,8 punktu za nim Anže Lanisek. Lider Słoweńców potwierdza, że będzie liczył się w walce o medale. Wysoką formę zasygnalizował też Stefan Kraft. 101,5 metra w trudnych warunkach dało ostatecznie trzecie miejsce. W czołowej dziesiątce kwalifikacji dwóch biało-czerwonych. Kamil Stoch wylądował na 101 metrze i szóstej pozycji. Siódmy był Dawid Kubacki ze skokiem na odległość 100,5 metra. Pozostali Polacy bez rewelacji. Piotr Żyła był 15, a Klemens Murańka i Andrzej Stękała zajęli miejsca w trzeciej dziesiątce. Ze swoich skoków raczej zadowoleni nie będą, podobnie jak Bor Pavlovcic, przez wielu typowany na czarnego konia mistrzostw. W kwalifikacjach był dopiero 31. Wcześniej w Oberstdorfie o medale w rywalizacji drużynowej walczyły panie. Bohaterką dnia Marita Kramer. Austriaczka, która wczoraj w dramatycznych okolicznościach przegrała medal, dziś poprowadziła drużynę do złota. Polki zakończyły zmagania na 7. miejscu.
A teraz przenosimy się do Oberstdorfu, gdzie są Sebastian Parfianowicz i Filip Czyszanowski. Dobry wieczór panowie, jak wrażenia? No i czy ten niemożliwy Granerud jest w zasięgu Polaków?
Dobry wieczór. Dzień przed konkursem na średniej skoczni rozsądek każe mówić, że nie jesteśmy faworytami Mistrzostw Świata, nie jesteśmy nawet faworytami do medali, bo w żadnej serii treningowej czy w kwalifikacjach nie było Polaka w top 3. Ale serce i doświadczenie podpowiadają, że tacy ludzie jak Dawid Kubacki czy Kamil Stoch żyją dla wielkich momentów, dla wielkich konkursów, a ten nadejdzie jutro, a już na pewno ich skoki, po ich skokach widzimy, że to krok po kroku zmierza w dobrym kierunku.
Popatrzmy na Kamila Stocha. 14. miejsce, 8. miejsce, 6. miejsce w sesjach treningowych, w których skakał.
On tak się lubi skradać.
Tak, tak delikatnie gdzieś na plecach innych, nie ma presji, nie ma ciśnienia, to inni muszą udzielać wywiadów, tłumaczyć się, pan Granerud, a Kamil, pan faworyt, a Kamil mówi spokojnie, spokojnie, ja czuję się tutaj coraz śmielej, coraz pewniej.
Pan faworyt.
Widzę, że te wskazówki przekazywane przez trenera Doleżala tutaj w Oberstdorfie dają mi krok po kroczku moc, pełna kontrola.
Po wagarach, po wczorajszych wagarach, kiedy Michał Doleżal odpuścił naszym najlepszym zawodnikom skakanie, dzisiaj była moc na skoczni i była moc w wywiadach. Posłuchajmy.
No, w porządku, w porządku. Myślę, że ze skoku na skok też taką pewność nabieram w tym wszystkim. Więcej jest trochę, nawet bym powiedział, takiego przekonania, mniej kontroli.
No, pozytywnie. Skoki są dobre, one dają mi no, regularnie miejsca w czołowej dziesiątce. Natomiast no, szukam, no, pracuję nad tym, żeby one były po prostu super, żeby były jeszcze lepsze, jeszcze ładniejsze, dłuższe.
Oceniając moje skoki, myślę, że były w miarę stabilne, przynajmniej tak patrząc po odległościach. Pierwsza seria troszeczkę było za bardzo od góry zabrane, druga wydaje mi się, że było to lepiej zaczęte od nogi, ale jeszcze ten próg nie oddał tak jak powinien w moim odczuciu. Jeszcze są detale do dopracowania, to nie jest tak, że to, co dzisiaj pokazywałem, to jest mój szczyt i już więcej nie będzie, tylko tam rezerwy jeszcze są spore. Trzeba je tylko uwolnić na jutro i będzie ok.
Dawid Kubacki ma tu ten przywilej chodzenia, skakania w czerwonym plastronie mistrza świata z Seefeld i on mi powiedział, że to go bardzo uspokaja, że on tam już był, że on już nic nie musi. Natomiast jest tutaj grono młodych wilków, które się czają na ten plastron niesłychanie. Na czele oczywiście z
Z Norwegiem, Granerudem, ale tak patrzyliśmy na statystyki na Twitterze.
Granerudem, który wygrał 5 serii z rzędu tutaj.
To jest niebywałe, ale patrzyliśmy na te statystyki. Mateusz Leleń je wyliczył 11 zwycięzców kwalifikacji.
Nigdy nie wygrało potem w zawodach, tak?
Nie, Małysz tylko wygrał w 2003, no. Tak więc to też te liczby pokazują no, pewien schemat.
Czyli
Pewien schemat. I tego się trzymajmy.
rozmawiałem z trenerem Aleksandrem Szteklem chwilę po dzisiejszych kwalifikacjach i on powiedział, wiesz co, my się boimy tego Anže Laniška. Boimy to złe słowo, my go strasznie szanujemy, ale on ma najpiękniejszą, najlepszą technikę dzisiaj wyjścia z progu. On w ogóle nie traci prędkości. Lanišek drugi w kwalifikacjach, niesamowity w treningach, a konkursy kobiet udowadniają, że ta skocznia Słoweńcom tutaj służy.
No dobrze, to też wczoraj powtarzaliśmy, tak? Liderzy Pucharu Świata, a później złota na Mistrzostwach Świata. Ostatnim liderem Pucharu Świata Thomas Morgenstern, który wygrał złoto Oslo 2011.
Ależ ty dzisiaj statystykami sypiesz.
A, bo zerknąłem na tego Twittera i tam jest pełno takich liczb. Ale to pokazuje, że to wcale nie musi się skończyć Granerudem, tak?
Granerudem, który sprawia wrażenie człowieka ze stali, człowieka z kamienia, spokojny. Popatrzmy, ale to może tylko wrażenie.
Sprawia.
Nei, er du så rolig som du ser ut som da, Granerud? Inni toppen der?
Han ser jo ut som han er med i <laughs> Donald Duck-rennet som <laughs> 11-åring her.
Dialog komentatorów telewizji norweskiej oddaje sedno sprawy. Halvor Egner Granerud umie zamienić się w kamień.
Jeg har stussa litt på det selv òg, hvor rolig jeg har vært.
Sam jestem sobą zaskoczony tym swoim spokojem. To się zaczęło pierwszego dnia w Niżnym Tagile.
Husker spesielt i
Byłem drugi po pierwszej serii, ale przed drugim skokiem nie czułem nic.
Nizjnij der første dagen, så lå liksom to etter første omgang og
Byłem zimny jak lód.
Oczywiście wygrał oba konkursy w Rosji, a łącznie to już będzie 11 tej zimy. To może rola arcyfaworyta Mistrzostw Świata w końcu ten kamień skruszy?
det
Det må jeg jo ikke.
Na mistrzostwa nie przyjechałem wygrać, przyjechałem zrobić swoją robotę.
Jeg må jo bare dra dit og prøve å gjøre det jeg skal, på en måte, og så får resultatet bli som det blir, og så får det heller
Nie myślę o tym, jakie wyniki ona przyniesie. Tak jest po prostu łatwiej.
Skądś to znamy, prawda? No dobrze, panie Granerud, czy naprawdę pana nie da się wyprowadzić z równowagi? Nigdy, nigdzie?
bli forstyrret under matlaging.
No dobrze, nie lubię, jak mi się przeszkadza w trakcie gotowania. To mnie stresuje.
Da blir jeg stressa.
Jeg vet ikke alltid når han går inn i kjøleskapet eller når han skal bevege seg langt på kjøkkenet vårt.
Ja się czasami boję, jak on gotuje. Chodzi z nożem po kuchni, nic nie mówi. Na wszelki wypadek wolę tam nie wchodzić, zanim nie skończy.
Så da tror jeg av og til at han tenker at jeg vet at nå skal.
Ale efekt podobno też z reguły zasługuje na same dwudziestki. No to czekamy, co nam ugotuje na skoczni w Oberstdorfie. Narzeczona Halvora Egnera Graneruda mówi, że boi się wchodzić do kuchni, jak on chodzi z nożem i po dzisiejszych
Lśnienie!
<laughs> spotkaniach z Halvorem my też byśmy się bali. Opowiedz, co nas tutaj spotyka.
Od wczoraj próbowaliśmy nagrać Halvora obrazki, proste, nieskomplikowane, po seriach próbnych, ilustracje.
Ilustracje przydają się w trakcie transmisji.
Halvora przebiera się, proszę bardzo, chodzi.
Chodzi.
Pierwsza ilustracja, pierwsza scenka pokazuje operatorowi naszemu numer 1. Nie, nie kręćcie.
No to nie kręcimy.
Dzisiaj nie kręcimy. Dzisiaj podchodzimy, znowu kamera ustawiona 25-30 metrów i on się rozgląda i wyszukuje, szuka kamer, czy ktoś go podgląda.
On szuka kamer, czy... Tak.
Jest coś na rzeczy, bo ja nie wierzę, że on się tak stresuje. Ja podejrzewam, że oni coś tam mają ekstra w sprzęcie.
Zresztą rozmawiałeś z Adamem Małyszem, który ci powiedział, że oni się przed wszystkimi chowają.
Tak, że coś może być na rzeczy i nawet Adam prosił, że jak macie to wideo, podeślijcie, może my w nocy coś tam zerkniemy, tak? No dobrze, podeślemy.
No więc jak będzie sukces, to tutaj...
No, cegiełka, to my, to my, to my.
Więc trzymamy kciuki za ten jutrzejszy sukces. Prosimy oglądać Telewizję Polską. Wielkie emocje. Dawid Kubacki broni tytułu Mistrza Świata na skoczni normalnej. Na pewno, na pewno będzie się działo.
Sebastian Parfianowicz, Filip Czyszanowski, prosto z Oberstdorfu. Bardzo dziękuję, drodzy panowie.